Judo, droga do zwinności. Judo powstało w 1882 roku w Japonii. Jigoro Kano założył klub Kodokan. Od tej daty to judo jest popularyzowane. W Japonii cały system WF-u opiera się na judo i dlatego Japończycy są sprawni. A nasze dzieci, ten turniej dzisiejszy, który jest, to jest turniejem pierwszym tych dzieci. Dzieci od września trenują. Jest to rocznik 2005 i 2006. Jest to zerówka i pierwsza klasa, także te dzieci przeżywają ten swój pierwszy turniej. Widać w porównaniu z rówieśnikami, jaka jest koordynacja ruchowa już tych dzieciaków, a przeżycia są duże i rodzice też przeżywają to bardzo mocno.
Mam na imię Karolina Siennicka. Trenuję judo od 2 lat i 6 miesięcy.
W jakiej szkole?
Podstawowej numer 82.
No i jakie twoje wyniki?
No nie wiem, ale chyba dobrze.
Jakie masz marzenia?
Żeby zostać mistrzynią i jeździć dookoła Polski.
Karolina zaczęła swoją przygodę z judo w przedszkolu. Chciała bardzo poprawić swoją sprawność fizyczną, gimnastyczną, chodzić na rękach, zrobić gwiazdę i wpadliśmy na pomysł, żeby zapisać ją na judo. Małżonka siatkówkę uprawiała, ja koszykówkę, ale bez jakichś tam większych kontynuacji dalszych. Natomiast Karolina jest takim typem człowieka, który lubi sport i w tym się realizuje, dlatego działa i miejmy nadzieję będzie zdobywać kolejne trofea.
W 1983 roku na siłę wziął mnie brat, przyciągnął, bo uważał, że się za bardzo nudzę. Pierwszym klubem i ostatnim, w którym trenowałem, to był Gwardia Warszawa. I to były wspaniałe czasy. Dzielnica Wola znalazła pieniążki na sponsorowanie takich wspaniałych nagród, medali, pucharów. Jeżeli mieliśmy sponsora, mogliśmy się odważyć o pokuszenie się i zrobienie takiego turnieju. Dzieci cały rok trenowały, zaczęły we wrześniu i to było takie podsumowanie na koniec ich ćwiczeń. Ewolucja jest olbrzymia. Najpierw poznawały pady, potem poznawały trzymania. W ostatnim czasie szlifowały rzuty, które widzieliśmy dzisiaj.